Z drogi, ludzie! Księżniczka Wiki nadjechała! Żadnych zdjęć! Wow, mamy do czynienia z niesforną sukienką. No, teraz lepiej. Ech, przestań pełzać w górę! Okej, spróbujmy jeszcze raz. Sok z mango. Tego mi było trzeba w ten upał. Zaraz, serio, znowu? To sukienka za kolano, a nie miniuwa. Dobra, 3 warstwy lakieru wystarczą, co? Chwila, jeśli to utrwala moją fryzurę, to co jeszcze może? Kiedy twoja sukienka się podwija jak Wiki, spryskaj uda lakierem do włosów. Poczekaj, aż wyschną i naciągnij z powrotem sukienkę. Tak, w końcu coś zdało egzamin. Czas się przejść, laska. Ach, gdzie ona? Film zaczyna się za 20 minut. No, w końcu. Wow, wyglądasz mega. Chociaż w sumie nie. No, te skarpetki muszą zniknąć. Serio, jaskrawy róż, Wiki. Wyglądasz jak dziwoląg. Nie mogę się z tobą tak pokazać, to wbrew modowemu prawu. Okej, czas na małą operację. Skarpetek, nie palców. Co wam chodzi po głowach, ludzie? Okej, Wiki, dawaj ten skarpetkowy żart. Proszę. Zrób w nich 5 małych nacięć. Widzisz? Przełożysz przez nie swoje palce, zgoda? Dziwne, ale spróbuję. Zakładając skarpetkę, wsadź palce w każdy otwór. Uuu, ładny pedicure, Wiki. Zobacz, nigdy byś nie pomyślała, że w środku są skarpetki. Przynajmniej wiemy, kto pracuje w pogotowiu modowym. Dzięki, Heli. Lepiej się pośpieszcie, żeby zdążyć na film. Ech, nie ma nic w telewizji. To głupie. To już widziałam. Hej, Heli! Wow! Matko Wiki, co ty zrobiłaś? Ten guzik wystrzelił jak z procy. Au, to musiało zaboleć. Nie, tylko nie zdjęcie! Poważnie? Czy ten guzik nie odpuści? Nie! Wylał sok z ananasa. Nie martw się, Wiki, mam coś dla ciebie. Weź monetę wielkości guzika. Bez urazy, Heli, ale jakim cudem monetą można naprawić spodnie Wiki? Wiesz lub nie, ale ona naprawdę może się tu przydać. To naprawdę sprytny sposób. Przyjrzyj się tylko. Dobra, spróbujmy. Wytnij ze starych dżinsów kawałek materiału w kształcie koła. Obróć prawą stroną w dół. Na lewej stronie po środku połóż monetę. Nawlecz nitkę na igłę i obszywaj materiał dookoła niej. Ścieg może być dość szeroki, ale bez przesady. Widzisz? Oprzyj dookoła. Teraz delikatnie pociągnij za nitkę tak, by materiał przylgnął do monety.
Mocno owiń końcówkę materiału kilka razy nicią. Włóż guzik, przeciągając jego końcówkę przez powstałą dziurę. Obróć guzikiem do dołu i rozłóż materiał tak, by przylegał do spodni. Przyszyj końcówkę guzika tak, by można go było zapiąć na dziurkę. Odetnij pozostałą nitkę. Teraz weź drugą dziurkę i przełóż przez nią guzik. Hej, to wygląda całkiem nieźle. Tak więc, jeśli kiedyś znajdziesz się w potrzebie, a nie będziesz miała zapasowego guzika, monety z całą pewnością mogą się przydać. Pakujesz się na wycieczkę, Heli? To wszystko musi się znaleźć w twoim plecaku, tak? W końcu to tylko krótki dwudniowy wypad. Zaczekaj. No dalej, proszę, zmieść się. Może jak będę to upychać i upychać, to w końcu się zmieści. Nie ma szans, żebym zdążyła na wycieczkę. Cześć, Heli. Jakiś problem z bagażem? Małpa by się lepiej spakowała. Pokażę ci metodę, której nauczyła mnie moja mama. Naprawdę nie zabiera to dużo miejsca. Weź t-shirt i załóż go płasko na stole. Złóż rękawki na piersi. Teraz połóż na nim ręcznik, bieliznę i skarpetki. O tak. Unieś górę koszulki i zacznij zwijać wszystko razem do dołu. Tak jakbyś robiła burrito wypełnione ubraniami zamiast fasolą. Widzisz wystające skarpetki po obu stronach? Wywiń je tak, by zabezpieczyć zwinięte właśnie ubrania. Możesz zrobić jedną dużą rolkę. Widzisz? Niezła robota! Teraz masz wszystkie rzeczy w jednym kompaktowym burrito. Gotowa na wycieczkę! Patrz, bez trudu mieści się w moim plecaku. Dodatkowym atutem takiego pakowania jest to, że twoje ubrania się nie pogną. Pośpiesz się, jesteśmy spóźnione. A, sobotni wieczór i nic do roboty. To świetna sprawa. A to kto? No nie! Będzie po mnie za 5 minut? Serio? Och, gdybym tylko była kopciuszkiem i dostała suknię od wróżki. Wiki, myślę, że zdziałamy tu nieco magii dla ciebie. Chcesz zobaczyć, jak ten zwykły sweter zmienia się w strój na randkę? Wyciągnij ręce przez otwór na szyję i obniż do wysokości klatki piersiowej. Szew dekoltu powinien oplatać twoją talię. Zamiast zostawiać rękawy zwisające po bokach, zwiąż je z tyłu w piękną kokardę, aby nadać całości bardzo uroczy look. Pomoc koleżanki może się tu przydać. Wow, Wiki, naprawdę masz talent! Teraz wyciągnij sznurek z dołu i przeciągnij go przez otwory w górnej części golfu. Zatrzymaj się jednak w połowie. Teraz zwiąż oba końce na szyi, jak w koszulkach bez ramionczek.
Wow, właśnie stworzyłaś sukienkę w niecałą minutę. Kurka, Wiki, wyglądasz jak milion dolarów. Nie zapomnij założyć seksownych szpilek i kolczyków. Gotowa na randkę w 100%. Och, ale słodziaki. Nie ma nic lepszego niż zobaczyć efekty po tygodniach spędzonych na siłowni. Hej mięśnie, widzę was! O nie, ta spódniczka jest stanowczo za krótka. Nie mogę tak nigdzie wyjść. Ostatni raz włożyłam ją do suszarki. Ojej, to nie działa. Jeśli twoja ulubiona spódnica bardziej przypomina majtki, czas ją przerobić. Rozłóż ją płasko przed sobą. Następnie wytnij trójkąty po bokach, o tak. Może to zabrzmi dziwnie, ale przełóż teraz ręce przez wycięte otwory. Widzisz ten nadmiar materiału na górze? Zsuń go na dół i pokaż ramiona. Wow, wyglądasz olśniewająco, Wiki! Jeśli masz jakieś ubrania, które już na ciebie nie pasują, zawsze możesz je przerobić na coś nowego i wyjątkowego.
W końcu porządek w szafie. Wiki, musisz to zobaczyć. Znalazłam twoje zdjęcie. Ach tak, czasy trądziku i aparatu na zębach. Fuj, nigdzie tego nie dodawaj. Dojrzewanie jest okropne. Jejku. Wiesz co? Mam tu gdzieś tą bluzę. Mogłabym ją jeszcze nosić, ale strasznie w niej wyglądam. Chyba że przerobię ją na coś zupełnie nowego. Też masz gdzieś starą bluzę z kapturem? Wyciągnij z niej sznurek i odłóż na bok. Teraz przetnij na całej długości tuż nad kieszenią. Góra na razie nie będzie potrzebna. Zrób dwa otwory na dole tkaniny i przełóż przez nie sznurek. To trochę potrwa. Obróć i gotowe. Po prawej stara bluza z kapturem. A po lewej czerwony kapturek. O jacie, ma się ten styl. Zdecydowanie korzystniejsza wersja Wiki. W końcu ten dzwonek. Czas coś zjeść. Ups. Ej, mamy identyczne buty. Serio? Chyba chodzicie do tego samego centrum handlowego, co? Nie chcę wyglądać jak ona. Jakby się tu wyróżnić? Zaraz je dopieścimy. Wypróbuj tego triku, żeby zamienić parę butów w dzieło sztuki. Weź taśmę i zaklej miejsca, których nie będziesz farbować. Pamiętaj, że musi dokładnie przylegać.
Tadam! Teraz załóż maskę ochronną. Wdychanie oparów jest niebezpieczne. Okej, gotowa. Napełnij duży pojemnik wodą. Wybierz ulubione kolory i spryskaj nimi powierzchnię. Musi być kilka warstw. Czas zanurzyć buciki. Tylko rób to powoli, żeby kolory się nie zmieszały ze sobą. Prawie. Tak, popatrz na ten wzór. Takiego efektu nie uzyskasz pędzelkiem. Poczekaj, aż buty wyschną i ściągnij z nich taśmę. Jeszcze spód. Cudeńka. Wow, te buty są mega. Gdzie je kupiłaś? To stare, mam je od dawna.